Cześć, słuchajcie, jestem dzisiaj w Rewe i chciałem spróbować sałatki takiej z Rewe właśnie. Mamy tutaj party salad 2,79. To bardziej przypomina taką obiadową sałatkę, ale jestem ciekaw, spróbuję. Wygląda naprawdę fajnie. Nie jest to jakoś tak mega, mega droga. No i na teścik party salad wleci, zobaczymy, jak smakuje. No i ona wygląda tak, teraz ją tylko powącham. Faktycznie pachnie jak surówka, więc tego się też spodziewam. W sumie można ją zjeść też tak, ale lepiej wejdzie do jakiegoś obiadu. Także dodam sobie to na talerz obok schabowego. No i myślę, że do schabowego będzie pasowało dużo bardziej. Zostało jej sporo, więc dodam ją też później do obiadu, czyli taki angielski obiad będzie typowo zamiast mizerii dam tą sałatkę, bo naprawdę jest spoko. Trochę sałatki, schabowy. Zdecydowanie do takiego obiadu domowego ma potencjał. Jest naprawdę dobra, smaczna i z tego co pamiętam nie była za droga. Bardzo dobre. Także jeśli zobaczycie sobie taką sałatkę w Rewe gdzieś, nie będziecie mieli pomysłu na sałatkę do obiadu, to spokojnie taka wleci i będzie Wam smakować. Trzymajcie się, cześć.